Siema, siema, ja jestem SharniX, w dzisiejszym odcinku wbijam sobie El Primo na dziewiętnastą rangę, no i będę miał Big Boxa. Ogólnie jest taka sprawa, że jak miałem siedemdziesiąty level, to jak miałem siedemdziesiąty level, no to brakował mi jeden żeton do siedemdziesiątego levela. Jak miałem sześćdziesiąty dziewiąty, to jeden level mi brakowało do siedemdziesiątego levela dzisiaj. Ale no, wbiję sobie El Primo na, na dziewiętnastą rangę i no. Sobie szybko go zniszczę. Nie mogę. Aha. Dobra, ale piąte miejsce mam. Szóste. Jak to szóste? Dobra, nie mam pojęcia. Ale lecę. Dobra. Próbuję teraz być bardziej ostrożnie. No i ten osiem bit będzie mnie tutaj nękał, tak? Odejdź ode mnie. Odejdź. Nienawidzę tej gry. Dobra. I sobie. Pewnie jak to powiedziałem, to teraz jakiś kid. Właśnie wiedziałem. Będzie kurde wiedział, że jestem w krzaku. Chodź tu. Wybijajcie się szybciej. Chodź. Nie mam pojęcia. To może być. W tym krzaku jest. Albo w tym. Możesz. Nie, dobra. Dobrze, że on nie miał mózgu. No, zostaw mnie. Wiedziałem, że tu ktoś będzie. To ja tego.
Dobra, umarł. Teraz tylko tamten Leon niech umrze. Dobra. Ktoś jeszcze jest. Nie mam pojęcia. Kto? Dobra, nieważne. Szóste miejsce, trzecie miejsce plus sześć. Jakiego on zeza ma? Nie, ja mam skilla, on ma zeza. Ale nie, on ma dobry cel, a ja pro player. Normalnie tylko muszę czwarte miejsce mieć. Dobra, właśnie, dobra, to są boty. To są boty, chodź do mnie, też też. No. Albo i nie. Niektórzy to może nie. Ale kto normalny chodzi i atakuje. Nie, dobra, bo ty mnie zabierzesz jako piątego. A ja potrzebuję czwarte miejsce. Tam jest Nita. Dobrze. Jest. Więc już mam cztery, no pięć nawet. Dobra. Otwieram. Ej, może coś być. No i nie ma nic. Dobra, a więc to tyle. A więc no, tyle. Pa, pa.